Weekend w Wiedniu z biurem podróży Almatur.
Marzysz o weekendzie pełnym magii i niezapomnianych widoków? Rozpocznij swoją przygodę w Ołomuńcu, uznawanym za jedno z najpiękniejszych miast Europy. Podziwiaj zabytki, które zachwycają swoim urokiem. Rozkoszuj się czasem wolnym, by poczuć atmosferę tego magicznego miejsca. A później przygoda w stolicy Austrii, Wiedniu. Odkryj majestatyczny Belweder i jego piękne ogrody. Zachwyć się bajkowym domem Hundertwassera i przejedź słynnym Ringstrasse, mijając wiedeńską operę, parlament oraz neogotycki ratusz. Spaceruj po Starym Mieście, odkrywając tajemnice katedry świętego Szczepana i eleganckich ulic handlowych. Nie zapomnij odwiedzić letniej rezydencji cesarskiej Schönbrunn. Zatrzymaj się na Kahlenbergu, skąd podziwiać będziesz niezapomnianą panoramę Wiednia i Dunaju. Wieczorem relaks na Grinzingu, tradycyjnej wiosce winiarzy, pełnej urokliwych restauracji. Smakuj austriacką kuchnię i delektuj się winem w klimatycznej atmosferze. W trzeci dzień odkryj wiedeńską sztukę pod pomnikiem Johanna Straussa i barokowym kościołem świętego Karola Boromeusza. Dołącz do nas, by przeżyć niezapomniane chwile w Wiedniu. Zarezerwuj już dziś swoją podróż z Almaturem. Twoja przygoda czeka.
Almatur. Spełniamy Wasze marzenia.